Czyli jestem tutaj na tej stacji, linia L cztery i jadę do Alfonx X linią L cztery. Tak, mam nadzieję, że dojdę. Tu jest numer cztery, więc idę do metra numer cztery. Mam nadzieję, że <laughs> wszystko to zafunkcjonuje. Dobra, są tam wskazania do L cztery. Tu są też automaty. Dobra. Odbiło, przepuściło L cztery. To jest tutaj. Azjatki przyjechały na wakacje i zamieszanie zrobiły na kasach biletowych. I musiałem czekać. Dobra, znalazłem oznaczenie, czyli ja potrzebuję L cztery na... No i tutaj po prostu muszę wziąć ten pociąg. A, czyli widzicie, dobra, tutaj, bo ja jestem... Czyli tutaj ten kierunek, tak? Dobra. Dobrze, jestem już na stacji, gdzie odjeżdża właśnie metro. Eee, I tutaj jest właśnie fajnie oznaczone, ponieważ te stacje, które już były, są na biało, a te stacje, które będą, są na żółto, więc fajnie jest to pokazane. Oczywiście strzałeczkę, w którym kierunku idzie, bo nie zawsze jest strzałeczka. W Warszawie chyba nie ma strzałeczki i turyści nie wiedzą, w którym kierunku metro jedzie. Ja czasem nie wiem, chociaż są tylko dwie linie metra. Po Londynie jeżdżę bez niczego. Barcelona pierwszy raz jakoś daje radę. A tutaj jest bardzo ładnie opisane, więc fajnie. Jestem tutaj na tej stacji. Tutaj na tej stacji i jadę do Alfonx X. Raz, dwa, trzy, cztery stacje. No i kierunek mam tutaj właśnie na ten, na tą stację. Trinitat Nova. Czyli no dość ładnie jest opisane. E, łatwo znaleźć. No bynajmniej dla mnie, jak na pierwszy raz. Jest, jest to dobrze opisane. Oczywiście te tablice informacyjne trochę niezbyt dobrze czytelne, bo nie wiadomo. Ale tutaj jest bardzo ładna, bardzo ładna informacja, opis, także dla turysty jak na pierwszy raz naprawdę dość, dość dobrze się można zorientować. No i tu są też informacje, gdzie idziemy, czyli winda, linia L dwa, czyli też metro, wyjście.
I jeszcze mamy tutaj ten Renfe, to jest po prostu pociąg. No i L trzy, czyli musimy wyjść tutaj tędy na L trzy i Renfe, czyli z tamtego miejsca, gdzie ja przychodziłem, tak? No, dzisiaj będę zwiedzał trochę Barcelonę, więc nie wysiadałem w Sants, tylko troszeczkę dalej, bo chciałem właśnie pojechać na ten Alfonx X i, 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 i. No i później będę jeszcze jechał w inne miejsce w Barcelonie, więc też nagram jakieś wideo. Czyli przy drzwiach są takie światełka i pokazują ci, na której stacji jesteś, tak? O. Dobra, i teraz była Girona chyba i teraz będzie następna. A ja wysiadam jeszcze za trzy stacje. Dobra, czyli pali się teraz ten tu światełko, że to jest ta stacja. Czyli stacja Alfonx X. No i jest Alfonx X. Eee, głośno. No dobra, no i kieruję się do wyjścia. Mm, mm, mm. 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 Dobra, wychodzi się bez skasowania biletu na wyjściu. No i teraz muszę zobaczyć, gdzie jest jakieś wyjście. Nie wiem, czy w tą, czy w tą. Także myślę, że podróż metrem w Barcelonie jest dość prosta. Jest w miarę dobrze opisane. Jeżeli ja przyjechałem na pierwszy raz, dałem sobie radę, to myślę, że każdy z Was będzie mógł sobie dać radę. Dobra, wychodzę do wyjścia. No i później patrzę mapę, gdzie jestem i, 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 i idę w drogę do mojego celu. No i dobra. To tyle na to wideo. Pozdrawiam.